Witam wszystkich. Dzisiaj trochę nietypowo. Dzisiaj szybka realizacja. Szybkie zadanie do wykonania, więc szybka realizacja będzie. Dzisiaj będziemy robić dziadka do orzechów. W związku z tym, że już mnie ręce bolą. I coś trzeba z tym zrobić, tak? Zapraszam na film. No więc zaczynamy. Więc zaczynamy, coś takiego sobie trzeba wyspawać. Zaraz wam tutaj dam wymiary. Poczekajcie chwilę. Głównie wszystko, górna stopa zależy od tego, jaki macie siłownik. Bo wymyśliłem sobie, że ten dziadek do orzechów będzie pneumatyczny, bo akurat posiadam taki siłownik. Więc tak, ja mam siłownik, tutaj mam pięćdziesiąt na dwadzieścia. dwadzieścia to pewnie jest ta średnica, no, no trudno powiedzieć dwadzieścia. Hmm. Wysuwu chyba więcej. Trudno powiedzieć, ale zaraz zobaczymy. No chyba tak, chyba dwadzieścia to jest wysuw, tak, dwadzieścia, czyli dwa centymetry się tylko wysuwa tłok. pięćdziesiąt średnica, no duży tłok, pięć centymetrów średnicy. No tak, dokładnie tak. No duży tłok, powinien sobie dać radę, miejmy przynajmniej nadzieję, jeszcze tego nie sprawdzałem. Sprawdzimy to właśnie z wami. I trzeba wyspawać sobie coś takiego. Ja tutaj dałem sobie, bo jeszcze trzeba sobie dorobić coś takiego, taką stopę. I tu między tą stopą a tym jest, po wysunięciu tłoka jest dwa centymetry. Czyli w pozycji tutaj, rozłóżmy sobie to od razu może. Będzie łatwiej tutaj opowiadać wam, jak to zrobić. Przynajmniej ja tak to zrobiłem, no i mam nadzieję, że będzie ok. Taka szybka realizacja. O, po wysunięciu tłoka to tu mamy dwa centymetry dokładnie. No i teraz tak, tu całą stopę, to co będziecie mieli, to możecie sobie to wykorzystać. Dlaczego? Dlatego wszystko zależy od siłownika, jaki macie siłownik. Ja dwa centymetry luz zostawiłem, dlatego żeby to nie miażdżyło totalnie tego. I, i dwa centymetry myślę, że będzie dobrze. Więc przykręcamy. Zobaczymy, jak to będzie działać. I to są właściwie te dwa centymetry, to jest wszystko, co, co musicie tu wiedzieć, bo reszta to jest uzależniona od tego, jaki macie ten siłownik. Przykręcamy sobie.
Dodałem tylko dwie śruby, jest możliwość na cztery, ale to gdyby było w drugą stronę, to tu i tak się opiera, i tak się opiera. No i co? To już mamy zmontowane. Teraz potrzebujemy powietrze. Powietrze. Teraz trzeba zmontować. Trzeba mieć coś takiego. Takie sterowanie do pneumatyki. Wężyki. Fajne jest to, że to są wszystko szybko złącza takie. Bardzo fajne i to ułatwiające tutaj podłączanie wszystkiego. No i powietrze. Powietrze. Na kompresorze mamy trochę lepiej niż sześć atmosfer. Podłączamy. Przewód. Źle złożyłem. Dlaczego źle złożyłem? Dlatego, że tłok się wysunął, a będzie się chować. Widzicie? To jest odwrotnie, musi być. Więc odłączamy. Odłączamy. Podłączamy odwrotnie. O, tak. No i podłączamy. Podłączamy, teraz jest dobrze. No i robimy próbę. Bierzemy orzecha. Ciekawe, czy da radę. Bierzemy orzecha i... No pięknie, to masakrycznie to robi ta maszyna. To może jak jednego zmiażdżyło, to może dwa da radę. Jedziemy. No fantastico. Teraz to będzie po prostu przyjemność. Praca przyjemnością się stanie, a nie jakimś tam. I następny. I mamy dziadka do orzechów zrobionego. Ja tutaj mam przy tym akurat tutaj sobie o sterowanie tak zrobiłem. No idealna maszyna. Zaoszczędzi mnóstwo czasu na pewno i wysiłków. Także na dzisiaj Wam dziękuję. Zapraszam do subskrypcji kanału oraz komentarza, komentowania. Cześć!